Koniec sezonu w polskiej Ekstraklasie w sezonie 2143 na 2144. Piast zdobywa mistrzostwo pod moją wodzą. Już kolejne, jak widzicie. Zdobyty jest również Puchar Polski, Super Puchar, a także, jak widzicie, Lech spada do Ekstraklasy. Ale to jeszcze nie koniec emocji, gdyż pozostaje nam jeszcze mecz o Ligę Mistrzów, gdzie zagram w finale przeciwko Liverpoolowi. Gdyby udało mi się wygrać, będę mieć już 3 triumfy w Lidze Mistrzów. Jak mi pójdzie, przekonamy się niebawem. PaulMasterclassFootball. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale serii Football Manager 2002. Przepraszam, 2022. Jesteśmy coraz bliżej spotkania przeciwko angielskiemu gigantowi. Jest niebywała szansa, by zdobyć trzecie upragnione zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Tutaj widzicie, jak przebiega mój tygodniowy trening. Zawodnicy podmęczeni po ostatnim spotkaniu przeciwko Koronie będą za niedługo stawiali czoła zespołowi Liverpoolu. Tutaj musimy pozmieniać, sprawdzić szybki wybór, czy się wszystko zgadza, zaktualizować stałe fragmenty gry. Troszkę to nie było, od dłuższego czasu pozostawione było bez aktualizacji, ale tutaj zawodnicy przychodzili i nowi i troszkę to się zaniedbało. Ok. Liverpool. Przejdziemy do analizy przeciwnika. Scout przeskautował raport o zespole, jak to będzie tu wyglądać. Raport analityka. Wyrzuty. Bramkarz potrafi bardzo dobrze wyrzucać piłkę. Najlepsza forma Enoko Tembo.
belgijskiego skrzydłowego, który jest w fantastycznej formie, średnia 5 ostatnich meczów 7,72. Bramka zespołu preferuje piąstkowanie, a więc tutaj zawodnik nie łapie tej piłki, woli ją po prostu piąstkować. Zbyt wielu zawodnikom zespołu brakuje odpowiedniej agresji. Sprawdzimy ostatnie spotkanie Liverpoolu, jak grał. Oczywiście oni nie wiem, czy ligę wygrali. Nie. Sheffield United wygrało. Widzicie, jak ostatnio grali. Wygrali w Pucharze Anglii przeciwko Manchesterowi City. Ostatnie spotkanie w Koronie zagrali zawodnicy, przeciwko Koronie zagrali zawodnicy drugiego składu. Pierwszy skład dostał wolne przed spotkaniem finałowym Ligi Mistrzów. Postanowiłem dać ci trochę odpoczynku. Trening, sami widzicie, jest tutaj dość intensywny. Zachęcam do subskrypcji, polubień, udostępnień. No Madsen tutaj liczy na wyjściową jedenastkę. No jeden mecz tam nie zagrał już tutaj widzę. No. Zawodnik, któremu jeden mecz dasz wolny, już od razu tutaj pretensje, że nie gra regularnie. 3 dni do spotkania przeciwko Liverpoolowi. Bardzo ciekawe spotkanie. Ostatni dzień będziemy trenować karne przed finałem. Nigdy nie wiadomo, czy nas dogrywka nie dopadnie, a potem rzuty karne. Jak sami widzicie, wszyscy zawodnicy w wysokiej formie. Serrano tutaj coś. Można jeszcze ten. Troszkę odstaje od formy. Sabić. Same finały Ligi Mistrzów przeciwko angielskim zespołom. Pojedynek polsko-angielski. No tutaj już się przestraszyłem, że zawodnik Kjeld Madsen Niewątpliwie gwiazda i motor napędowy mojego zespołu doznał lekkiego urazu. Już się bałem, że jakieś tygodniowe czy nawet miesięczne wykluczenie. Na całe szczęście kilka dni. Ryzyko finał, czyli oczekuję, że zwyciężymy. Myślę, że dobrze zastosowałem rozmowę, gdyż no, tutaj można już śmiało powiedzieć, że mój zespół powinien walczyć o wygranie tego finału. Jesteśmy już, można powiedzieć, potęgą europejską, więc powinniśmy mierzyć w jak najwyższe cele, a więc wygranie Ligi Mistrzów. Chociaż Liverpool to jest naprawdę ciężki zespół, bardzo ciężki zespół. Ogranie ich będzie piekielnie ciężkie. Pamiętam ten finał ostatni, jak przegrałem z nimi 4-0. Ale wtedy mój zespół wtedy nie był aż tak silny jak teraz. No tutaj coś. Kelt Madsen, Rio, Scarpa, Savio. Analiza ostatnich meczów. Pole bramkowe, minusy, środek, mały wpływ, centrum danych, jak sami widzicie, dynamika. Tu już niektórzy zawodnicy chyba już odejdą, już widać noga już wiekowy, może jeszcze na sezon zostanie, może góra 2. Zmiana pokoleniowa nadchodzi, lecz brak funduszy. I jesteśmy w dniu finału Ligi Mistrzów. Jak będzie prezentować się zespół Liverpoolu z systemem 1-4-2-3-1.
W bramce White, White, Piper, Langston, Martini, Denerby, Stochino, Scullion, Cisse, Dao, Dao, Gbane, Wiśniewski, Tembo i Jimenez w ataku. Na skład prezentuje się następująco: Grabaric, Madsen, Bjerkebo, Najera, Noga, Rio, Scarpa, Savio, Sabic, Maripan i Serrano. Odprawa przedmeczowa i gramy. Przedstawiamy tutaj składy obu zespołów, a także rezerwowi. I jedziemy. Liverpool kontra Piast Gliwice. Piper Langston w piątej minucie otrzymuje żółtą kartkę. 20. minuta spotkania. Jak na razie bez żadnej akcji. Liverpool coś tutaj będzie mieć. Zobaczymy. I będzie strzał. Aj, było blisko. No. Strzał bardzo niebezpieczny. Mamy po jednej żółtej kartce. Sabic otrzymuje. Koniec pierwszej połowy. Zawodnicy, no. Czy jakieś zmiany będziemy dokonywać? No myślę, że chyba nie. Zostawimy to tak jak jest. Maripan będzie wykonywać. Madsen, Maripan, Rojo, Bjerkebo, Bjerkebo, Maripan do Rojo, Maripan i Najera. Aj. No i mamy akcję zespołu Liverpoolu. Scullion, Scullion, Tembo. Aj, już. No już szczerze powiedziawszy widziałem piłkę w bramce. Będziemy mieli rzut z autu. Sabić do Najery, Najera, Maripan i będzie gol! Grabaric! Grabaric strzela gola! Myślałem, że tutaj będzie wideoweryfikacja, ale sędzia nic nie sygnalizował. O, już się bałem, że czerwona kartka będzie dla Sabicia. Martini, Martini do Tembo, Tembo do Cisse, a ten... O, słupek ratuje mnie.
Ciśnienia skoczyło. Czyżby jakieś zmiany tutaj dokonać? No tutaj Matce, no tutaj będziemy musieli już dokonać Bierkebo i Kowalski, bo widzę, że tutaj już coś nie domaga siły. Dwie zmiany, jedną ostatnią zostawimy sobie na koniec. Jak na razie prowadzimy 0-1. Maripan do Kowalskiego, Kowalski do Grabaricza i 2-0, 0-2. 0-2. Prowadzimy z Liverpoolem w finale Ligi Mistrzów. Zbliżamy się, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I będziemy mieć upragnione trzecie zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Coś niesamowitego. Czy będzie 0-3? Aj. No ale tutaj szybka akcja zespołu Cisse, Cisse, Cisse. Cisse. O, ale mnie, ja mam dzisiaj szczęście. Szczęście, szczęście. Będziemy dokonywać ostatniej zmiany. Noga, noga, noga. Tutaj widzę Najera. No tutaj środkowi pomocnicy Noga i Najer dzisiaj zagrali słabo. Stensvold. Stensvold może tutaj, wsadzimy go tutaj za nogę. Ostatnia zmiana. Jest to ofensywny pomocnik, ale tam też może grać na środku pomocy. Kowalski. Kowalski przydziera się i Kowalski! Rio! Knockout! Knockout w finale! Liverpool na kolanach! Piast Gliwice pod wodzą Sicińskiego zdobywa trzeci raz, nie pod rząd, ale ogólnie finał Ligi Mistrzów. Angielski gigant zlany. Coś niesamowitego. Niesamowity finał. Wygrana Liga Polska, Ekstraklasa, finał, Puchar Polski, Super Puchar i Liga Mistrzów. Coś niesamowitego. Finanse. Oto zwycięska jedenastka na pewno przejdzie, na pewno. Z pewnością przejdzie do historii.
Świętujemy zdobycie historyczne podwójne korony. Piast triumfuje. 19,99 miliona otrzymujemy za finał. W ciągu 5 lat zdobyłem 3 razy Ligę Mistrzów. Niesamowita statystyka. Jeszcze duże pieniążki za udział w Lidze Mistrzów. No tutaj musimy wynegocjować trochę. Nie jestem zwolennikiem tutaj wykorzystywania stałych fragmentów. Myślę, że zaakceptują. Po takim finale to już mogę dyktować warunki. No dobra, to zaakceptujemy, to tutaj nie będziemy się tutaj, bo z pewnością jak to usunę, to zaraz znowu mi tutaj kolejny sezon, czyli to samo co było w poprzednich, czyli zwycięstwo. Początek wakacji. Zachęcam do subskrypcji, polubień, udostępnień. To był taki króciutki odcinek w ramach pokazania, jak nie dostać piłkarskiego ataku serca i cieszyć się z wygranej Ligi Mistrzów polskim zespołem już po raz trzeci. PaulMasterclassFootball. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam i trzymajcie się i czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!